Witam Państwa w piątek, w ostatnim dniu miesiąca. Można od początku tego tygodnia zaobserwować bardzo duże wyczekiwanie rynku na rozpoczynający się dzisiaj szczyt G20, gdzie oczywiście głównym tematem jest ewentualne porozumienie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, jeżeli chodzi o wojnę handlową. Wczoraj na przykład jedna z gazet, South China Morning Post, poinformowała o tym, że prawdopodobnie szykowane jest tymczasowe porozumienie. Natomiast tak jak ja od samego początku tego tygodnia powtarzam, aż tak optymistyczny bym nie był. Jeżeli chodzi o takie finalne porozumienie, być może temat wojen handlowych po tym szczycie zostanie wstrzymany na jakiś okres i być może to będzie pozytywna informacja, natomiast nie spodziewam się tego, żeby po tym szczycie doszło do już finalnego porozumienia. Więc pierwsze takie ważniejsze spotkanie rozpocznie się oczywiście pomiędzy Trumpem a prezydentem Chin w sobotę o godzinie 4:30 polskiego czasu, czyli tak jak wspomniałem, na pewno każdy, kto dzisiaj załóżmy otworzy pozycję i nie będzie chciał zamykać tych pozycji do końca dnia dzisiejszego, będzie w pewnym stopniu narażony na ewentualne luki, które mogą pojawić się na rynku walutowym oraz na indeksach, więc wydaje mi się, że jest zbyt duże ryzyko, żeby przetrzymywać pozycję. Jeżeli chodzi o ostatnie newsy fundamentalne, wczoraj ze Stanów Zjednoczonych poznaliśmy PKB. PKB znacznie nie odbiegało od oczekiwań rynkowych, dlatego też nie pojawiła się większa zmienność, natomiast dzisiaj z kalendarza makroekonomicznego mnie osobiście najbardziej będzie interesowała inflacja PCE ze Stanów Zjednoczonych, czyli jeszcze raz przypominam, to jest inflacja, na którą w szczególności Rezerwa Federalna zwraca uwagę. No i wydaje mi się, że jeżeli będzie nawet odchylenie o 1/10, to rynki przy tych warunkach, które teraz obecnie panują, jak najbardziej będą zwracały na ten element uwagę. Później w dalszej części dnia poznamy PMI z regionu Chicago ze Stanów Zjednoczonych, to będzie godzina 15:45. No i zaufanie konsumentów ze Stanów Zjednoczonych godzina 16. Też nie trzeba zapominać o tym, że w momencie, gdy mamy takie wydarzenie jak dzisiaj, początek szczytu, też jesteśmy my jako traderzy narażeni na ewentualną zmienność i niespodziewane komentarze rynkowe. Więc tyle, jeżeli chodzi o takie bieżące informacje fundamentalne. Jeżeli chodzi o indeks dolara, znowu znaleźliśmy się w okolicy kluczowego poziomu 96,08, o którym już wspominałem na początku tego tygodnia, więc wydaje mi się, że rynek cały czas czeka na szczyt kluczowy szczyt z końcówki tego tygodnia, więc tak naprawdę no, moje podejście będzie neutralne, chyba że dzisiaj dane ze Stanów Zjednoczonych o godzinie 14:30 znacznie będą odbiegały od oczekiwań rynkowych. Jeżeli chodzi o takie poziomy techniczne, mnie osobiście dzisiaj podczas sesji nowojorskiej będzie interesowało to, jak ewentualnie Nowy Jork zachowa się poniżej dzisiejszych minimów. Jeżeli dojdzie do fałszywego wybicia, ewentualnie może pojawić się wtedy ruch wzrostowy. Natomiast wydaje mi się, że dzisiaj przy takich warunkach, które teraz mamy, wydaje mi się, że lepiej się skupić na tym, żeby, jeżeli chodzi o rynek walutowy, żeby, jeżeli mamy na to ochotę, złapać kilkanaście do 20 pipsów i taki moim zdaniem, przynajmniej mój dzisiaj obecny będzie target, więc jak najbardziej moje podejście będzie neutralne. Dzisiaj również też chciałbym zerknąć na rynek kryptowalut, ponieważ kilka osób prosiło mnie o przeprowadzenie takiej analizy, więc tradycyjnie zaczniemy od Bitcoina. W ostatnich dwóch dniach naprawdę pojawiła się, można powiedzieć trzech dniach, pojawiła się bardzo duża zmienność na Bitcoinie. Ostatnie takie silniejsze spajki były z poziomów 11 tysięcy aż prawie do 14 tysięcy, więc ja osobiście wolę się z dala trzymać od takich instrumentów, na których panuje aż tak duża zmienność. Natomiast jeżeli dojdzie do korekty spadkowej, wydaje mi się, że pierwszym takim celem może być poziom 9400 dolarów za jednego bitcoina. Natomiast jeżeli chodzi o niższy interwał, wydaje mi się, że kluczową taką strefą na bitcoinie, jeżeli tutaj miałyby się pojawić dalsze spadki, moim zdaniem może być strefa powyżej, w okolicy poziomu 12 500 dolarów, tak maksymalnie do 12 800 dolarów, więc jeżeli pojawią się silne ruchy wzrostowe i w okolicy tej strefy pojawi się ewentualna jakaś większa podaż, to wydaje mi się, że przy takich warunkach mogą pojawić się większe spadki, natomiast jeżeli ta strefa zostanie mocniej wybita, no to kto wie, czy znowu nie zaatakujemy nowych tegorocznych szczytów. Jeżeli chodzi o Ripple, ja dzisiaj też miałem swoje wystąpienie w Comparik24 TV, więc też zachęcam do tego, żeby Państwo sobie obejrzeli. My jak najbardziej też wrzucimy takie oddzielne nagranie na temat tego wystąpienia. Natomiast ja na Ripple osobiście cały czas czekam na poziom w okolicy 34 centów. Ewentualnie gdybyśmy nie zeszli w okolice tego poziomu, to tak jak zawsze powtarzam, jeżeli widzimy, obserwujemy, tworzą się wcześniejsze minima i rynki mają problem z pokonaniem tych poziomów, no to być może z okolic tych poziomów cały czas pojawia się nowy popyt. No jeżeli poziom w okolicy 38 centów zostanie obroniony, no to wydaje mi się, że wtedy ewentualnie może pojawić się właśnie silniejszy ruch wzrostowy na Ripple.
Jeżeli chodzi o Litecoina, na Litecoinie ostatnio też zaobserwowaliśmy dużo większą korektę. Wydaje mi się, że jeżeli miałoby dojść do kolejnej korekty, kolejnym takim istotnym poziomem może być poziom w okolicy 108 dolarów za jednego Litecoina. No i mnie osobiście ta strefa by interesowała, natomiast też powtarzam, że cały czas moim zdaniem trzeba zwracać uwagę na sytuację na Bitcoinie, ponieważ tam jeżeli spadki naprawdę przyspieszą, to wydaje mi się, że ten poziom będzie wtedy odgrywał mniejszą rolę i wtedy w zależności od tego, gdzie Bitcoin się zatrzyma, to wtedy będę szukał odpowiednich poziomów tutaj na tej kryptowalucie. Na koniec jeszcze sobie zerkniemy na Ethereum. Ethereum dzisiaj ładnie technicznie reaguje w relacji do wcześniejszych szczytów z poziomu 280 dolarów, więc no jak najbardziej, jeżeli dana kryptowaluta, czy nawet jakikolwiek instrument finansowy reaguje na tego typu poziomy, to jest dobry sygnał. Natomiast tak jak w przypadku Bitcoina, wydaje mi się, że trzeba zwrócić uwagę na ważną strefę w okolicy 320 dolarów na Ethereum, jak tutaj rynki zachowają się w okolicy tego poziomu. Przechodząc do rynku walutowego, na eurodolarze dzisiaj zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy, natomiast jak na razie jesteśmy w okolicy wcześniejszego dość istotnego poziomu, w okolicy poziomu 1,1390, więc wydaje mi się, że dzisiaj kluczowa będzie sesja właśnie nowojorska w okolicy godziny 14:30, gdzie poznamy dane. Jeżeli pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, dzisiaj z mojego punktu widzenia kluczowa strefa na eurodolarze będzie pomiędzy poziomami 1,14 a 1,1390 i też, tak jak zawsze powtarzam, wydaje mi się, że należy zwrócić uwagę na dane fundamentalne, czy będą znacznie odbiegały od oczekiwań rynkowych. Jeżeli nie będą znacznie odbiegały, to wydaje mi się, że przy takich warunkach głównie trzeba się skupić na analizie ceny. Jeżeli dojdzie do spadków, żeby te spadki przyspieszyły, moim zdaniem pierwszym takim kluczowym poziomem będzie szczyt sesji azjatyckiej, czyli to będzie poziom 1,13, mniej więcej 76. No i jeżeli z tych poziomów pojawi się reakcja, jeżeli rynki obronią ten poziom, to będzie zapowiedź dalszych wzrostów, natomiast jeżeli agresywnie przebijemy ten poziom, kolejnym celem moim zdaniem mogą być dzienne minima. Jeżeli chodzi o funta, na funcie wczoraj podkreślałem to, że jeżeli dojdzie do fałszywego wybicia szczytów sesji europejskiej i azjatyckiej na otwarciu sesji nowojorskiej, to może dojść do korekty. No i właśnie wczoraj doszło do bardzo silnej korekty spadkowej w relacji do ostatnich dni. No, poza tutaj może 25 czerwca, gdzie była największa korekta. No i tak jak zawsze to powtarzam, część inwestorów, część traderów, instytucji zawsze realizuje swoje zyski w okolicy dziennych minimów. No i wczoraj właśnie w okolicy tych poziomów się zatrzymaliśmy.
Dzisiaj jak najbardziej brakuje zmienności. Dzisiejszy dzień jest naprawdę bardzo mało płynny. Być może jest mało zleceń na funcie, natomiast jak na razie znowu rynki respektują wcześniejsze dzienne szczyty, więc tak jak bodajże w dniu wczorajszym powtarzałem, zawsze jeżeli rynki bronią wcześniejsze dzienne szczyty, to jest to potencjalna zapowiedź do dalszych spadków, więc wydaje mi się, że jeżeli w dalszej części dnia te poziomy zostaną obronione, to kolejnym targetem na funcie może być poziom 1,2640. Natomiast jeżeli w dalszej części dnia przebijemy te poziomy, być może kolejnym targetem dla rynku będzie przetestowanie konsolidacji z dnia wczorajszego. Tyle jeżeli chodzi o funta. Jeżeli chodzi o usdcad, wczoraj znowu doszło do kolejnej fali wyprzedaży. Jeżeli chodzi o sytuację na usdcad, tutaj więcej dzisiaj mówiłem na Comparicu, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to będzie mógł sobie odsłuchać. Natomiast również wspomniałem o tym, że kluczowym takim poziomem na usdcad mogą być minima z okolic poziomu 1,3070, więc w okolicy tych poziomów naprawdę bardzo bym uważał, czyli jeżeli ktoś załóżmy nie ma seli na usdcad, raczej bym się wolał wstrzymać jak kolejne dni, jakie przyniosą informacje fundamentalne, ponieważ zazwyczaj po tak dużych spadkach ja osobiście w okolicy tak istotnego poziomu już nie chcę szukać shortów, wolę poczekać, aż cena się ustabilizuje, a jeżeli sobie spojrzymy na zachowanie usdcad, no to przeważnie charakteryzuje się tym, że tak jak wcześniej to opisywałem, za każdym razem jak docieramy do dziennych szczytów, bądź rynki mają problem z wybiciem wcześniejszych dziennych szczytów, tak jak to wczoraj miało miejsce, to zazwyczaj jest to kontynuacja tego silnego ruchu spadkowego, więc ja jak na razie, jeżeli chodzi o usdcad, pozostawałbym dalej neutralny. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, również wczoraj przez znaczną część dnia cały czas się konsolidowaliśmy, więc widać ewidentnie, że rynki czekają na informacje fundamentalne. Dzisiaj jak na razie zbliżamy się do ważnego poziomu w okolicy 2938. Natomiast jeżeli chodzi o takie potencjalne scenariusze, jeżeli miałbym odpowiedzieć na pytanie, czy na indeksach pojawią się wzrosty czy spadki, to tutaj moim zdaniem głównie czynnik fundamentalny będzie wpływał na dalszą zmienność. Jeżeli oczywiście temat wojen handlowych, tak jak jedna z gazet z Chin opisała to, jeżeli temat zostanie na jakiś czas wstrzymany, to jak najbardziej to będzie pozytywny czynnik fundamentalny dla indeksów, do tego, żeby pojawiły się wzrosty. Jeżeli chodzi o ropę, ropa cały czas ewidentnie ma problem z przebiciem kluczowego poziomu, o którym wspominałem 26 czerwca. Wczoraj również bardzo precyzyjnie przetestowaliśmy poziom 59,70. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli miałoby dojść do wybicia tego poziomu, to każde kolejne podejście moim zdaniem będzie Powodowało to, że to prawdopodobieństwo do wybicia tego poziomu będzie cały czas wzrastało. Więc tyle z mojej strony. Jeszcze raz ostrzegam przed przetrzymywaniem pozycji do poniedziałku ze względu na ważne spotkanie Trumpa z prezydentem Chin. Tyle z mojej strony. Życzę udanego zamknięcia miesiąca i do usłyszenia w poniedziałek.